Chciałem wam zaprezentować książkę, którą sam wymyśliłem, o nazwie Po drugiej stronie lustra. Zapraszam. Rozdział pierwszy. Tajemnicza piwnica. To był drugi dzień, w którym Helena przeprowadziła się do nowego domu. Helena, która wcześniej mieszkała na wsi, teraz musiała zamieszkać w nowym mieście i w dużym mieście. Nowe mieszkanie nie prezentowało się dość duże. Cała jej rodzina i przyjaciele przeprowadzili się do tego miasta, gdy wieś niestety upadała już. Beata pamiętała cała historię swojego dzieciństwa. Pamiętała piwnicę, która ją ciągle przerażała, ale nie mogła o tym myśleć. Musiała przecież się przeprowadzić, a poza tym była zajęta rozpakowywaniem bagaży, które tutaj było. Nagle do Beaty ktoś zapukał. Beata poprawiła swoje okulary i poszła sprawdzić, kto pukał. Gdy otworzyła drzwi, stał przed drzwiami jej przyjaciel, Heniek. Cześć Beata, powiedział Heniek. Cześć, cześć Heniek, jak tam w ogóle u ciebie? No dobrze, dobrze. Pierwszy dzień, prawda? Tak, to pierwszy mój dzień tutaj w mieszkaniu. Posłuchaj, twój tata czeka na ciebie na dole. Bo chcę się o ciebie coś spytać. Dobrze, zaraz tam pójdę. Beata... Wtedy Heniek zamknął drzwi, a Beata to wzdychnęła. Ach, jak ja tęsknię za tym moim starym miasteczkiem. Ale trzeba było się w końcu wyprowadzić. No cóż, wzdychnęła Beata po raz kolejny i poszła na dół. Cześć tato. Tato, jak tam u ciebie? Czego chciałeś? Cześć Beata, mam do ciebie pewne sprawy. W piwnicy, którą teraz zobaczyłem, jest jakiś tajemniczy klucz. Możesz to sprawdzić? No pewnie. Beata wzięła klucz od taty i zeszła na dół do piwnicy. Szukała i szukała. Natykała się na różne kamienie i szczury. Aż w końcu, gdy się już poddała i myślała, że ten klucz pewnie zostawił jakiś inny właściciel tego domu, potknęła się i zobaczyła, że że stoi tam wielkie lustro. Beata się zdziwiła, ponieważ wcześniej nie widziała tego lustra. Co zobaczyła, myślała, że się obejrzy się, czy przypadkiem nic nie rozbiła, bo nic nie czuła. No to więc Beata, gdy spojrzała, zobaczyła, że lustro ma dziurkę od klucza. I ta dziurka, no i postanowiła to dopasować, bo może te drzwi miały lustro na sobie? Gdy Beata otworzyła te drzwi, nie mogła się... Zobaczyła, że po drugiej stronie w tym pokoju było łóżko i inne lustra. Wtedy Beatę zawołała Heniek. Beata zamknęła drzwi i zakręciła kluczyk, nie wiadomo czemu. Więc Beata weszła na górę i Heniek jej powiedział: Beata, musisz to zobaczyć. Spojrzała na coś, co leży na podłogę. Nie mogła się nadziwić. Było tam woda. Woda, przecież cały dom jest... Ale ta woda nie była taka inna. Ta woda była czarna. Chociaż ta woda była czarna. Więc Beata włożyła tam rękę, no i poczuła coś dziwnego, takie lepkie uczucie. Beata zrozumiała, że to nie może być woda, to może być jakieś płynne coś. Mógł to być rozgrzany miód albo inne rzeczy. W końcu się ściemniło i Beata poszła do łóżka. Po 2 godzinach spania Beata się nagle obudziła, bo walnął piorun i rozpętała się wielka burza. Gdy Beata przetarła oczy i włożyła okulary, zobaczyła coś bardzo dziwnego. Otóż jej drzwi były otwarte, chociaż zamyka je zawsze na klucz. Beata pomyślała, że może jej się coś zdawało, że zamknęła te drzwi i może były otwarte i ktoś się sprawdzał, czy śpi, czy żyje. Więc Beata zeszła i zapukała do pokoju Heńka, bo Heniek bardzo lubił płatać wszystkim figle. Jednakże Heniek nawet nie wstał, chociaż Beata waliła tak, jak chyba jest to swój młot. Więc Beata się zdziwiła, popchnęła drzwi, ale ani drgnęły. Zeszła więc na dół do pokoju rodziców i zobaczyła, że ich drzwi też są zamknięte, chociaż do ich pokoju nawet nie było klucza.
Po prostu były zamknięte, były cały czas zamykane na zamek. W końcu Beata pomyślała, że może wyszli z domu, albo po prostu pozamykali drzwi, albo że to jej się po prostu śni. Uszczypnęła się dwa razy, ale nie obudziła się. Pomyślała sobie, że można by byłoby zobaczyć, co jest na dole. Więc Beata, myśląc, że tam spotka Heńka, który pewnie by się czaił się w masce strasznego klauna, to nagle poszła na dół i po prostu nie mogła się nadziwić. Nikogo nie było w piwnicy, więc dlatego podeszła do lustra i po prostu starała się jakoś znaleźć te drzwi. Ale drzwi były już otwarte, ale klucz ciągle miała przy sobie, więc kto mógł otworzyć te drzwi? Na pewno albo duch, albo ktoś, kto jej zabrał klucz, znowu otworzył i zapomniał zamknąć, a potem odłożył go na miejsce. Gdy Beata otworzyła drzwi, nie mogła się nadziwić. Cały pokój wyglądał inaczej. Był bardzo szary, a poza tym nie wiadomo, a poza tym wszędzie były lustra. Wszędzie wszystko się powtarzało, a poza tym to łóżko było na suficie. Beata spojrzała w lustro i nagle w jedno z luster, największe i miało ramkę złotą. Podeszła do niego i nagle jakaś ręka chwyciła Beatę i ją wciągnęła do lustra. To był koniec prologu pierwszego. Życzę miłego dnia.